Dzień dobry Państwu. Moim rozmówcą będzie pani Ewa Mazur, naczelniczka Wydziału Gospodarki Wodorowej i Innowacji w Departamencie Elektromobilności i Gospodarki Wodorowej w Ministerstwie Klimatu i Środowiska. Dzień dobry Pani Ewo.
Dzień dobry Pani, dzień dobry Państwu.
W dniu wczorajszym mieliśmy okazję już rozmawiać o wodorze, ale w kontekście bezpieczeństwa. Przy czym no, wydaje mi się, że jednoznacznie wybrzmiała też taka znacząca rola technologii wodorowych w realizacji celów klimatycznych. Jak wiemy, powstają też doliny wodorowe, które mają być taką platformą integracji przedsiębiorstw z różnych sektorów, z różnych obszarów. Z drugiej zaś strony w listopadzie tego roku została przyjęta Polska Strategia Wodorowa. I oprócz założeń rozwoju gospodarki wodorowej w Polsce, ta strategia wytycza też sześć celów realizacji technologii wodorowych i tam znalazły się takie aspekty jak właśnie wdrożenie tych technologii w energetyce czy ciepłownictwie, wykorzystanie wodoru jako paliwa alternatywnego w transporcie, czy też no, niezwykle też ważny aspekt, taki jak dekarbonizacja przemysłu. Pani Ewo, mam pytanie, czy która, realizacja którego z tych celów będzie wymagała najwięcej zaangażowania, najwięcej pracy różnych podmiotów? I jakby jeżeli mówimy o technologiach wodorowych, to gdzie w Polsce jest największy potencjał w tym aspekcie?
Dziękuję bardzo. Począwszy od, od pierwszego pytania, dziękuję też za to wprowadzenie, dziękuję za, za zaproszenie na dzisiejsze forum. Faktycznie drugiego listopada Rada Ministrów przyjęła strategię wodorową. Czekamy teraz na jej publikację w, w Monitorze Polskim. Wkrótce powinna być już publicznie dostępna, przy czym ta wersja ostateczna nie jest, nie odbiega dalece od, od wersji przyjętej w sierpniu, przepraszam, prezentowanej w lipcu w toku kolejnej rundy konsultacji publicznych. I tak, najwięcej, najwięcej wysiłku czy najwięcej pracy to jest zasadniczo trudny obszar i skłaniałabym się ku temu, że tym największym wyzwaniem będzie realizacja celu dotyczącego w ogóle powstania tych nowych instalacji, które będą wytwarzać wodór niskoemisyjny, powstania najpierw niezbędnych mocy wytwórczych O Z E, a potem mocy wytwórczych tego wodoru ze źródeł odnawialnych, czy też najpierw komercjalizacja i, i stosowanie technologii wychwytu dwutlenku węgla, abyśmy mogli mówić o wytwarzaniu wodoru niskoemisyjnego. Także te sektory, w których widzimy wykorzystanie wodoru w przyszłości, mają bardzo duże znaczenie, ale ten wodór się tam nie pojawi, jeśli, jeśli nie zaistnieją najpierw te moce wytwórcze, o których mówiłam. A to będzie wielkie wyzwanie w perspektywie tego, co się dzieje z naszym systemem energetycznym, jak on się zmienia, jak wygląda sytuacja mocy. Więc to jest, to jest najciekawsze i najtrudniejsze w rozwoju tego rynku, że jest, wodór jest i jego wytwarzanie jest tak, tak interdyscyplinarnym problemem. Dotyczy bardzo mocno sektorów, sektora energetycznego, bo bez niego i bez jego transformacji w kierunku O Z E to czy w kierunku O Z E, czy w kierunku powstawania mocy bezemisyjnych, takich jak na przykład energetyka jądrowa, to nie mamy, nie mamy o czym mówić o jakiejś nowej wersji gospodarki wodorowej ponad wodór, który stosujemy, który znamy, który właściwie Państwo znacie i stosujecie. Jako, jako sektor przemysł chemiczny jest, jest tutaj centralnym graczem dzisiaj i, i raczej takim graczem pozostanie, bo nasze analizy wskazują, że gro popytu na ten wodór niskoemisyjny pochodzić będzie dokładnie z tych sektorów, w których stosuje się dzisiaj wodór, czyli, czyli głównie przemysł chemiczny i petrochemiczny. Także mm, największym wyzwaniem będzie samo pojawienie się tego wodoru o obniżonym śladzie węglowym. Później bardzo ważnym etapem będzie mądra decyzja, mądra decyzja zarówno nas, policymakerów, jak i mądre decyzje inwestorskie w zakresie tego, do czego ten wodór wykorzystywać. Także tutaj brzmię na sceptyka w uszach wielu promotorów wykorzystania wodoru w takich sektorach nowych, powiedzmy, a nowym sektorem nazwałabym na przykład transport, chociaż mamy ten cel w strategii wodorowej, to jesteśmy świadomi, że są aplikacje i są te zastosowania końcowe, które są efektywne, jak transport długodystansowy, flotowy, morski, no i takie, które efektywne nie są. W przemyśle chemicznym mamy nie tylko do czynienia z efektywnym zastosowaniem, ale również z sytuacją, w której jest to zastosowanie nieuniknione, bo nie ma innych alternatyw. W niektórych innych gałęziach przemysłu, w których stosuje się wodór, możliwe jest zastosowanie biometanu czy do pewnego stopnia elektryfikacja. No niemniej w tych, w tych, tych korowych gałęziach, w których wodór stosuje się dzisiaj, po prostu nie będzie alternatywy. Więc pierwsze wyzwanie to pojawienie się tego niskoemisyjnego wodoru, drugie mądre jego zastosowanie. Zadała Pani jeszcze pytanie o, o to, gdzie jest największy potencjał.
Tak, jeżeli spojrzymy, tak, tak, gdzie jest największy potencjał, tak zarówno w kontekście właśnie sektorowym, bo już wspomniała Pani o roli przemysłu też chemicznego w wdrożeniu gospodarki wodorowej, wdrożeniu technologii wodorowych, ale gdy mogła tak Pani oceniać horyzontalnie, gdzie Państwo dostrzegają właśnie największy potencjał wdrożenia tych technologii?
To, to ponownie powtórzę się. Z naszych analiz wynika, że nawet około siedemdziesiąt procent popytu na, na ten nowy wodór w dwa tysiące trzydziestym roku pochodzić będzie z przemysłu chemicznego i petrochemicznego, więc nawet z punktu widzenia decyzji biznesowych, jeśli ktoś dzisiaj chce się upozycjonować na wytwórcę wodoru i myśląc o tym swoim biznesie, nieuniknione jest patrzenie w kierunku tych branż. Niemniej, co, no, nie byłabym przedstawicielem polskiej administracji, gdybym nie powiedziała również o tym, że poza tym wodorem, który powstanie w procesie elektrolizy wody z zastosowaniem energii elektrycznej z O Z E, nasza strategia spogląda również w kierunku innych technologii, w których także widzimy potencjał, chociażby technologii, które pozwalają produkować biowodór, czy to przez biochemiczne przetwarzanie biomasy, czy, czy reforming parowy biometanu, bo Polska naturalnie od lat już stara się rozwijać rynek biogazów, więc jeśli, jeśli ten rozwój pójdzie w dobrym tempie, to widzimy tutaj także przestrzeń dla wodoru, więc Potencjał sektorów końcowych zdecydowanie chemiczny, jeśli idzie o potencjał technologiczny, nie tylko elektroliza wody, ale także biowodór, czy w dalszej przyszłości, w kolejnej dekadzie wytwarzanie wodoru z wykorzystaniem energii elektrycznej pochodzącej na przykład z elektrowni jądrowych. Nie wykluczamy także stosowania technologii wychwytywania i przechowywania, czy też wykorzystania dwutlenku węgla jako takiej, która umożliwi, umożliwi ograniczać emisję dwutlenku węgla z, z istniejącej produkcji. Także, także tak, różne technologie, różne sektory przemysłu, jeśli idzie o zastosowanie, przy czym głównie chemia i petrochemia.
Często bardzo w dyskusjach też podkreśla się jakby znaczenie, to też wybrzmiewa też często ze strony przedstawicieli przemysłu, w kontekście stabilnego otoczenia regulacyjnego. Też podczas wczorajszego panelu dyskusyjnego no jasno wybrzmiało, że faktycznie te regulacje krajowe i europejskie, które będą dotyczyły, czy będą uwzględniały właśnie wdrożenie technologii wodorowych, będą też determinowały, w jakim kierunku nastąpi ten rozwój. I tutaj chciałam Panią zapytać właśnie o trwające prace w ministerstwie dotyczące legislacyjnego pakietu wodorowego. I czy mogłaby Pana, Pani powiedzieć tak w przybliżeniu, kiedy możemy się spodziewać pierwszych propozycji? Jakie Państwo planują, jakie obszary tam będą objęte w ramach tego pakietu wodorowego? No i też w jaki sposób, też czy Państwo się zastanawiali, w jaki sposób też aktywnie można byłoby się włączyć właśnie w tworzenie rozwiązań czy też propozycji w ramach, w ramach tego pakietu legislacyjnego.
Mhm. Zacznę od kwestii, którą Pani poruszyła we wprowadzeniu, chociaż nie zadała konkretnie pytania z tym związanego. Mianowicie od tego, co się dzieje teraz na forum Unii Europejskiej. Jesteśmy jako ministerstwo zaangażowani w pracę nad wszystkimi aktami prawnymi, które Komisja opublikowała latem tego roku w ramach pakietu Fit for fifty five. Jesteśmy świadomi wagi i znaczenia tych propozycji. Robimy, robimy wszystko, co w naszej mocy, aby postulaty polskiej administracji, jak i, jak i te podnoszone przez polski przemysł zostały tam usłyszane. Więc, więc ta legislacja ma bardzo duże znaczenie, bo będzie też determinować to, co sami będziemy mogli zrobić w przyszłości. Czy być może będzie nakładać pewne obowiązki, które później my będziemy musieli implementować do polskiego porządku prawnego. Także jesteśmy obecni aktywni na agendzie europejskiej. A przechodząc do pytania o to, co, o to, co robimy sami w tym momencie. Po pierwsze, kiedy? Zamknęliśmy pracę nad opracowaniem i przyjęciem strategii i od tego czasu możemy, możemy skupić więcej sił i energii na, na pracach legislacyjnych właśnie. Także to dokładnie w tym czasie prowadzimy bardzo intensywne prace koncepcyjne, tworzymy założenia do ustawy, która, która będzie nowelizować kilka aktów prawnych i chcielibyśmy już w tym roku złożyć wniosek o wpis do wykazu Rady Ministrów dla takiego aktu prawnego, więc temu wnioskowi towarzyszyć naturalnie będą podstawowe założenia tej regulacji. Dalej, kiedy i kiedy możliwy aktywny udział? Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z naszymi planami i nie zmienią się priorytety i będziemy mieli szansę faktycznie pracować intensywnie nad, nad tym aktem prawnym, chcielibyśmy już wiosną, w okolicach kwietnia, maja opublikować go do konsultacji publicznych. I, i dalej pracować nad, nad uwagami, ulepszać te, te propozycje tak, aby latem, jesienią zostały przyjęte przez Radę Ministrów i może nawet w ostatnim kwartale przyszłego roku przez Sejm i Senat, ale to są oczywiście założenia bardzo ambitne. Taki jest nasz harmonogram. Mamy nadzieję, że, że się nie obsunie, ale jeśli um, propozycje spotkają się z ogromnym zainteresowaniem i będą wymagały dłuższego dialogu, to, to naturalnie um, ten proces będzie, będzie podążać za tymi głosami. No i w końcu pytanie, co? Co, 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 co planujemy uregulować? Zapytała Pani o obszary i faktycznie może, można mówić o dwóch obszarach regulacji, które, które planujemy podjąć. I tak po pierwsze, Instrumenty wsparcia dla rozwoju rynku tego niskoemisyjnego, nowego wodoru, to jako pierwszy obszar. I drugi obszar, zasady funkcjonowania rynku, czyli wyjaśnienie pewnych podstawowych wątpliwości, które wokół wodoru jakoś się pojawiają na gruncie prawa energetycznego czy innych ustaw. Więc dwie nogi będzie miała ta legislacja, dotyczącą mechanizmów wsparcia oraz dotyczącą zasad funkcjonowania rynku. Odnośnie tej nogi dotyczącej mechanizmów wsparcia, na tę część regulacje europejskie nie będą miały wielkiego wpływu, ale będzie ona wymagała notyfikacji, bo dotyczyć będzie pomocy publicznej, więc notyfikacja do Komisji Europejskiej będzie niezbędna. Natomiast noga regulacyjna w zakresie, w jakim dotyczyć będzie kwestii regulowanych na poziomie prawa Unii Europejskiej, kształt, kształt tej części zależeć może od regulacji przyjętych na poziomie europejskim, co wprowadza nam pewne ryzyko do naszego harmonogramu, bo jeżeli będziemy się kłócić w Radzie i w Parlamencie przez najbliższy rok na temat ostatecznych zapisów negocjowanych właśnie dyrektyw i rozporządzeń, to naturalnie opóźni nam się, opóźnią nam się praca na, na, na poziomie krajowym. Są też kwestie, które nie są domeną prawa europejskiego, typu koncesje. Jeśli coś na, na forum europejskim się obsunie, to pewnie będziemy tyle chcieli największe wątpliwości rozwiązać nawet może szybciej w postaci jakiejś jeszcze mniejszej noweli. Ale zasadniczo mechanizmy wsparcia i podstawowe regulacje. Nie mamy ambicji regulowania od A do Z rynku, który jeszcze nie istnieje. To jest droga donikąd.
No właśnie, wspomniała Pani o wsparciu niskoemisyjnych technologii wodorowych. No bez wątpienia faktycznie wdrożenie tych nowych projektów, instalacji będzie wymagało dużych nakładów finansowych. Jednak chciałam podpytać, bo była mowa o niskoemisyjnym wodorze, a czy przewidywane jest na przykład jakiekolwiek wsparcie jeszcze dla no, tak zwanego przejściowego wodoru? Mam tu na myśli wodór szary i niebieski. I moja druga część pytania dotyczy też, czy mogłaby Pani jakby uchylić rąbka tajemnicy, o jakich mechanizmach wsparcia Państwo myślą? Czy są znane już na tym etapie jakieś szczegóły?
Um, oczywiście. Um, Czy wsparcie dla wodoru szarego czy niebieskiego? Dla wodoru szarego wsparcia nie planujemy. Jest to wodór, który dzisiaj jest wytwarzany bez żadnego wsparcia. Tego wsparcia nie potrzebuje. Wspierać zamierzamy zgodnie ze strategią wodór wytworzony wedle wszelkich możliwych technologii, które o ile emisje dwutlenku węgla nie będą przekraczać, nie będą przekraczać określonego w strategii progu, określiliśmy go na pięć i osiem dziesiątych tony C O dwa na tonę produkcji wodoru. Także jest to tego rodzaju próg, wobec czego wodór niebieski, jeżeli rozumie Pani przez wodór niebieski wodór wytworzony z gazu ziemnego z zastosowaniem wychwytu czy dwutlenku węgla, wówczas tak. Wodór szary nie. Także, także dosyć prosta reguła, która nie opiera się na kolorach ani na technologiach, tylko na, na emisjach związanych z wytwarzaniem wodoru. Jeśli idzie o to, jakiego rodzaju mechanizm wsparcia jest, jest planowany, to poza tym, że już funkcjonują pewne mechanizmy wsparcia poprzez finansowane ze środków Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, to, to bardziej interesujący jest, myślę, ten mechanizm, nad którym teraz pracujemy, bo myślimy o, o wsparciu systemowym. Mianowicie wspomniane już w strategii, tylko hasłowo pojawiło się hasło w strategii węglowego kontraktu różnicowego i, i właśnie tę koncepcję teraz uszczegóławiamy i się nad tym pochylamy, jak mogłoby to działać. Węglowy kontrakt różnicowy, w ramach którego wytwórcy niskoemisyjnego wodoru otrzymaliby wsparcie finansowe za każdą unikniętą tonę emisji dwutlenku węgla towarzyszącą wytwarzaniu wodoru. Unikniętą w stosunku do emisji, które towarzyszyłyby wytwarzaniu wodoru z tych, w, tych, w ramach metod konwencjonalnych, takie nazwijmy. Wysokość tej dopłaty korelowałaby z cenami uprawnień do emisji C O dwa, tak aby wyrównać inwestorom koszty związane z tą czystą produkcją do poziomu kosztów, które ponieśliby, gdyby tych technologii nie stosowali, tylko musieliby zapłacić za uprawnienia do emisji C O dwa. Oczywiście dobre zaprojektowanie takiego mechanizmu wymaga ustalenia wielu zmiennych, włącznie z wróżeniem z fusów na temat kosztu uprawnień do emisji C O dwa. Niemniej byłoby to systemowe wsparcie, które w naszej ocenie no, miałoby sens. Rada Ministrów przyjęła to w strategii, także my teraz nad tym pracujemy.
Dziękuję serdecznie, dziękuję serdecznie za te wszystkie przedstawione kwestie. No, niewątpliwie czeka nas jeszcze wiele pracy, jeżeli mówimy tutaj właśnie o dalszym rozwoju gospodarki wodorowej w Polsce. Myślę też, że niejednokrotnie będzie nas czekała okazja do wzajemnej tej współpracy też w tym zakresie. Niestety czas na naszą rozmowę już się kończy, zatem jeszcze raz bardzo chciałabym Pani podziękować za rozmowę.
Bardzo dziękuję, życzę udanych, owocnych dyskusji.